Cześć, to znowu odcinki Romek Buduje i dzisiaj pokażę Wam recenzję zestawu startowego Lego Super Mario. Tutaj mamy w ogóle taką trochę kopię zestawu. W telefonie trzeba pobrać aplikację, którą później pokażę, a te okulary będą przez cały filmik. No, w jednej części tam zmienię, ale chcę powiedzieć, że obie pary okularów, które założę, skonstruował ten sam ktoś, który prowadził jeden z moich filmików. Cały ten zestaw po zbudowaniu. Tutaj w telefonie biorę aplikację Lego Super Mario. O, i tutaj musimy włączyć Lego właśnie tego Mario. O, odzywa się i właśnie włączamy tutaj połączenie i naciskamy przycisk połączenia właśnie. O, i jestem już połączony. Tylko trzeba poczekać, aż się załaduje. I się załadowało. Tutaj można w telefonie na przykład wyciszyć albo dać głośność. Tutaj właśnie jak się już po raz pierwszy będzie miało tego Mario, to tu jest właśnie to jeziorko. No, pokazuje się cała ta mapa. Ja właśnie z tego dałem, właśnie to zbudowałem tutaj, tylko jeszcze to drzewko przełożyłem. I właśnie jak naciśniemy na to, to się pokazują właśnie instrukcje, jak zbudować co. Są internetowe, co bardzo ja lubię. Tutaj też można dodać własne kreacje, jak się naciśnie tutaj, a tu robi się różne rzeczy i się tutaj wrzuca i każdy może je zobaczyć. O, ale tutaj też jest właśnie ten zwykły. Tutaj są gry w Play Challenge. Ja w nie raz wchodziłem. Jedyna gra, która na razie mi się pokazała, to Uwaga na Bu. No, ale teraz już przechodzę do tego. Właśnie Mario musi to przejść w pół minuty, chyba że w Lucky Blocku, bo tak się nazywa ta skrzynka, dostanie jakiś dodatkowy czas. Jak się naciśnie tutaj, to właśnie o tutaj, o, jest takie coś jak start. O, i żeby zestartować, trzeba włożyć tutaj. Ale teraz też muszę opowiedzieć o tym klocku, bo dostałem go razem w paczce. Bo ja to w ogóle dostałem cały zestaw w pudełku, a w pudełku był też ten klocek. I teraz chcę wam pokazać, jak przechodzę ten tor. Tutaj jak położę, to będzie start i pokażę wszystko w ogóle, jak się przechodzi.
O, dostałem dodatkowe 15 sekund. O, skończyłem. W telefonie też się pokazuje koniec. O, zdobyłem 25 monet. O, dużo tego zdobyłem. Trochę mnie to dziwi. O, tu mam właśnie. O, za to wszystko dostałem monety. 24 za to, 10 za to, 4 za to, 5, 6 za to. 4 za to, 6 za to i 2 za to. O, tu jest jeszcze czas i no cofamy i tak w ogóle wygląda cały blok. Jeszcze kilka rzeczy chcę omówić. Na przykład fajne są te płytki właśnie, które są w niektórych rzeczach. Na przykład tu jest koniec, tu jest, że trzeba go uderzyć, tu jest Lucky Block, to oznacza, że trzeba pokonać Bowsera Juniora, tu jest płytka, że start, tu jest płytka, że trzeba obrócić, a tu jest płytka, żeby nacisnąć, żeby właśnie wcisnąć Mario i jak leci, to jest taki dźwięk i za to się zdobywa monety. No, w ogóle to jest bardzo fajny zestaw, zwłaszcza, że można go przebudować w dużo rzeczy. Można też właśnie w tym telefonie dodać sobie w aplikacji jakąś kreację. Po prostu instalujecie sobie aplikację Lego Super Mario, kupujecie taki zestaw startowy, później możecie jeszcze coś dokupić. No i to tyle. I jeszcze chcę Wam zdradzić moją ocenę końcową z tego wszystkiego. I mogę Wam powiedzieć, że moja ocena tego w ogóle całego zestawu To 8 na 10. Taka już jest końcowa ocena. No i jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że chciałabym jeszcze Wam omówić te okulary. Naprawdę są bardzo fajne. Są w ogóle wszystkie całe zbudowane z klocków od zestawu Imperialna Świątynia Szaleństwa z Lego Ninjago. Ja nie wiem, jakim cudem tamten ktoś je zbudował, ale są naprawdę bardzo genialne. Ale jak się te źle założy, to trochę drapią w uszy i to bardzo przeszkadza. I jeszcze właśnie są bardzo fajne. Jedne są takie kwadratowe, bardzo mało przez nie widać, tylko pici tak malutko na dół i troszkę przez górę, a tutaj w ogóle bez zarzutów, ale jak widzieliście na końcu pierwszej części filmiku, opadły mi z nosa. I chcę Wam też powiedzieć, że za te okulary moja ocena będzie 9 z dużym plusem na 10. No i to już tyle na dziś i tak już Was zapewniam.